Był rok 1944. Na granicy życia i śmierci kobieta leżała bez ruchu. Lekarze nie dawali jej szans. Ale wtedy wydarzyło się coś niewytłumaczalnego. Opisała, że w swoim stanie zawieszenia, poza czasem i ciałem, zobaczyła postać siedzącą w głębokiej ciszy. To był Jezus. Ale nie ten z obrazów, cierpiący, ukrzyżowany. Ten był spokojny. Siedział w pozycji medytacyjnej, otoczony światłem, jakby wsłuchany w samego Boga. Ta wizja zmieniła jej życie i zasiała pytanie, które dziś powraca z ogromną siłą. Czy Jezus medytował codziennie? A jeśli tak, co to znaczy dla nas? Nie mówimy tu o religii. Mówimy o świadomości, o praktyce, która być może była fundamentem jego mocy, uzdrowień, mądrości i głębokiego współczucia. Carl Jung wierzył, że każda religia zaczyna się od osobistego doświadczenia numinosum, spotkania z tym, co święte w głębi nas. Czy to właśnie czyniła medytacja Jezusa? Czy była jego drogą do wewnętrznego Boga? To właśnie tę tajemnicę zaczniemy dziś odsłaniać. Jak to możliwe, że człowiek potrafił uzdrawiać dotykiem, uciszyć burzę jednym słowem, sprawić, że ślepi widzieli, a umarli powstawali? Dla wielu to dowód na boskość Jezusa, cudowne moce dane mu z góry. Ale co jeśli te cuda były owocem czegoś innego? Czegoś, co on sam ćwiczył dzień po dniu, w ciszy, w odosobnieniu. Coraz więcej mistyków, psychologów głębi i badaczy duchowości sugeruje coś rewolucyjnego, że Jezus nie działał z poziomu magii, ale z poziomu głęboko wytrenowanej świadomości. Jung pisał, że to, co nazywamy cudem, może być naturalną konsekwencją poszerzonej percepcji i integracji cienia, a to wymaga praktyki, dyscypliny, codziennego stawiania się do wewnętrznej pracy. Czy Jezus medytował, by uczyć się widzieć rzeczywistość taką, jaka jest, bez zniekształceń ego? Czy dzięki temu potrafił dostrzec przyczynę choroby i uruchomić proces uzdrowienia? Może cuda nie są nadprzyrodzone, może są naturalne, dla tego, kto naprawdę się przebudził. W archiwach w Virginia Beach znajduje się ponad 14 tysięcy transkrypcji odczytów psychicznych przekazanych przez człowieka o imieniu Edgar Cayce. Był znany jako śpiący prorok. W stanie głębokiego transu odpowiadał na pytania dotyczące zdrowia, duszy, przeszłych wcieleń i życia Jezusa. Wielokrotnie powtarzał: Jezus nie urodził się oświecony.
Przeszedł długą drogę duchowego rozwoju przez wiele wcieleń, aż osiągnął pełną jedność z Bogiem. Cayce twierdził, że młody Jezus odbywał intensywny trening duchowy w Egipcie, Indiach, Tybecie, że praktykował medytację, modlitwę w ciszy i techniki poszerzania świadomości, które pozwoliły mu zestroić się z boską wolą. Dla wielu to kontrowersyjne. Ale czy nie właśnie to głosił Jezus? To, co czynię ja, wy także będziecie czynić i więcej. Z perspektywy psychologii Junga Jezus był archetypem jaźni, pełni, do której wszyscy jesteśmy powołani. A Cayce ukazuje go nie jako wyjątek, lecz jako przykład. Te odczyty rzucają nowe światło. Nie chodzi o to, by wielbić Jezusa, lecz by podążać drogą, którą On sam kroczył, krok po kroku, od wewnątrz. To zdanie dla wielu brzmi jak bluźnierstwo. Ale co, jeśli to właśnie ono czyni jego historię tak głęboko ludzką i tak pełną nadziei? Według wielu przekazów duchowych i zgodnie z intuicją psychologii głębi, Jezus nie przyszedł na świat z gotową boską świadomością. On ją w sobie zbudował. Poprzez doświadczenie, poprzez praktykę, poprzez cierpienie i wybory. To był proces. Świadomy, codzienny rozwój, odrzucanie iluzji ego, uczenie się słuchania głosu wewnętrznego, zbliżanie się do Boga nie poprzez dogmat, ale przez milczące połączenie sercem, oddechem, obecnością. Carl Jung pisał, że człowiek staje się prawdziwie duchowy nie wtedy, gdy wierzy, ale gdy doświadcza wewnętrznego zjednoczenia przeciwieństw, światła i cienia, człowieczeństwa i boskości. Jeśli Jezus przeszedł tę drogę, to znaczy, że my również możemy. Nie jako idealni, ale jako autentyczni, gotowi, by codziennie wybierać przebudzenie zamiast automatyzmu. Między 12 a 30 rokiem życia Ewangelie milczą. Co robił wtedy Jezus? Gdzie był? Jak się rozwijał? To właśnie te lata, często nazywane zagubionymi, są kluczem do zrozumienia jego duchowego przebudzenia. Według wielu tradycji ezoterycznych i odczytów Cayce'a Jezus podróżował, i to daleko. Najpierw Egipt, kolebka starożytnej mądrości. Tam miał studiować w świątyniach kapłańskich, gdzie uczono głębokich technik medytacji, oddechu i uzdrawiania energetycznego. Miał doświadczać inicjacji, które konfrontowały go z cieniem i śmiercią ego. Później pustynia, samotność, milczenie, konfrontacja z wewnętrznymi demonami. Tam, gdzie nie ma rozproszeń, zostaje tylko prawda i głos wewnętrzny. Wreszcie Indie i Tybet. Nauki buddyjskie, praktyki jogiczne, mistyczna cisza Himalajów. Według niektórych przekazów Jezus miał studiować u mistrzów duchowych, którzy rozpoznali w nim duszę zaawansowaną, lecz jeszcze w procesie przebudzenia. To nie legenda.
To droga inicjacyjna, taka sama, jaką przechodzi każdy, kto naprawdę pragnie dotrzeć do źródła. Te zagubione lata nie są puste, są pełne wyzwań, nauki, transformacji. Bez nich nie byłoby Jezusa, którego znamy. W centrum codziennej praktyki Jezusa nie była modlitwa błagalna ani recytacja rytuałów. Była cisza. Nie chodziło o brak dźwięku. Chodziło o stan, milczące oddanie się Bogu, które przekracza słowa i myśli. To w tej przestrzeni Jezus codziennie umierał dla siebie, nie fizycznie, ale wewnętrznie. To była krucyfikacja ego, świadoma, powtarzalna, bez świadków. W Ewangeliach czytamy, że często oddalał się na miejsce samotne, aby się modlić. Ale prawdziwa treść tej modlitwy to nie były prośby, to była pełna rezygnacja z własnej woli. Jung nazywał to opuszczeniem persony, maski, którą nosimy, by zadowalać świat. Jezus dzień po dniu rezygnował z własnych pragnień, lęków, oczekiwań. I w ich miejsce pozwalał działać czystej obecności temu, co nazwał wolą Ojca. To była duchowa alchemia, przemiana metalu ego w złoto jaźni. Nie jednorazowe olśnienie, ale codzienna praktyka śmierci i zmartwychwstania wewnętrznego. Właśnie w tej ciszy dojrzewała jego świadomość Chrystusowa. I właśnie w tej ciszy każdy z nas może ją zacząć odnajdywać. W odczytach Edgara Cayce'a oraz w przekazach mistycznych opisano prostą, lecz głęboką technikę medytacji, której miał używać Jezus. Składa się z 4 etapów i każdy z nich ma głęboki sens. Pierwsze, oddech. Zaczynał od uspokojenia ciała i umysłu poprzez rytmiczny, głęboki oddech. Nie chodziło o kontrolę, ale o wsłuchanie się. Oddech stawał się pomostem między świadomością a duchem. Drugi, poddanie się. Następnie świadomie rezygnował z myślenia, planowania, analizowania. To był akt całkowitej pokory. Nie moja wola, lecz Twoja, niech się stanie. W tej chwili ego zostawało wyciszone. Trzeci, otwarcie serca. Serce stawało się centrum. To tam rodziło się współczucie, miłość, zrozumienie. Jezus nie szukał Boga w głowie, ale w głębi serca, gdzie bije puls duszy. 4. Działanie prowadzone z wnętrza. Po medytacji wracał do świata nie z planem, ale z wewnętrznym prowadzeniem. To z tej ciszy brały się jego decyzje, słowa, uzdrowienia. To nie była medytacja dla relaksu. To była duchowa operacja, oczyszczenie świątyni wewnętrznej, by mogło przez nią przepływać światło.
Z czasem Jezus nie tylko oddychał, stał się oddechem. Praktykował to, co mistycy wschodu nazwaliby oddechem kosmicznym, głęboką synchronizacją z rytmem życia, z pulsem wszechświata. Nie chodziło o technikę fizyczną, chodziło o wewnętrzne zestrojenie. Z każdym wdechem wchodził głębiej w obecność, z każdym wydechem oddawał to, co zbędne, napięcia, myśli, ja. W tej praktyce zaczynał odczuwać jedność z każdym istnieniem. To stąd brało się jego współczucie, nie jako emocja, ale jako stan bycia. Widzieć drugiego człowieka nie jako innego, ale jako część siebie. Carl Jung mówił o rozszerzaniu jaźni, o świadomości, która przestaje być zamknięta w osobowości. Właśnie to robił Jezus. Jego jaźń przekraczała ciało, przekraczała imię. Stał się kanałem, przez który przepływało uzdrowienie, mądrość i światło. Oddech kosmiczny to praktyka, którą dziś można odnaleźć w różnych tradycjach. Pranayama, kontemplacja, modlitwa serca. Ale jej sedno jest jedno – wrócić do źródła poprzez prostą, uważną obecność. To nie mistyka zarezerwowana dla wybranych. To ścieżka, dostępna dla każdego, kto zechce na chwilę przestać mówić i zacząć naprawdę oddychać. W XX wieku tysiące ludzi zaczęło praktykować medytację inspirowaną przekazami Cayce'a i duchową drogą Jezusa. Wyniki? Nadzwyczajne, ale nie magiczne. Głębokie uzdrowienia fizyczne, emocjonalne przełomy, odzyskana radość życia i coś jeszcze cenniejszego – poczucie sensu, którego wcześniej brakowało. W archiwach Stowarzyszenia Badań i Oświecenia ARI w Virginia Beach znajdują się dziesiątki relacji ludzi, którzy doświadczyli realnych zmian po rozpoczęciu codziennej praktyki. Kobieta, która przez 15 lat zmagała się z depresją, opisuje, jak po kilku tygodniach medytacji zaczęła odczuwać obecność miłości, jakiej nigdy wcześniej nie znała. Mężczyzna z przewlekłą chorobą autoimmunologiczną, który nauczył się oddychać z duszy, opisuje cofnięcie się objawów, których medycyna nie potrafiła zatrzymać. Nie chodzi o cud w spektakularnym sensie. Chodzi o transformację świadomości, a wraz z nią transformację ciała, relacji, decyzji. Psychologia potwierdza, regularna medytacja wpływa na układ nerwowy, obniża poziom kortyzolu, zwiększa empatię i neuroplastyczność mózgu. Ale ci, którzy praktykują, mówią o czymś więcej, spotkaniu z czymś świętym wewnątrz siebie. To nie religia, to bezpośrednie doświadczenie, a ono zmienia wszystko. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Te słowa Jezusa od wieków budzą zachwyt, kontrowersje i niezrozumienie. Wielu widzi w nich deklarację boskości nieosiągalnej dla zwykłych ludzi. Ale co, jeśli to była deklaracja stanu świadomości, nie tytułu? Jezus nie mówił o jedności teoretycznej. On jej doświadczał.
I co najważniejsze, mówił, że każdy z nas może dojść do tego samego miejsca. Królestwo Boże jest w was. Według Cayce'a Jezus osiągnął ten stan poprzez codzienną praktykę umierania dla siebie. Codziennie rezygnował z własnego ja, by w jego miejsce mogła działać wyższa świadomość, Duch Chrystusowy. To właśnie nazywał wolą Ojca. Carl Jung określiłby to jako pełną integrację jaźni. Moment, w którym przestajemy żyć z poziomu lęku i kontroli, a zaczynamy żyć z poziomu zaufania, miłości i prawdy. Taka jedność nie oznacza perfekcji. Oznacza pełną obecność, gotowość, by słuchać, by kochać, by służyć, nie z obowiązku, lecz z wewnętrznego przymusu duszy. To stan, który zmienia każdy gest, każde słowo, całe życie. Największe kłamstwo, jakie nam przekazano? Że Jezus był wyjątkiem, kimś tak wyjątkowym, że nie mamy prawa iść Jego drogą. Ale Jezus sam mówił inaczej. To, co ja czynię, i wy czynić będziecie. To nie metafora, to zaproszenie. Świadomość Chrystusowa nie jest religijnym statusem. To stan wewnętrzny, który rodzi się z praktyki, z ciszy, z wyboru miłości zamiast lęku, dzień po dniu. To nie oznacza bycia bezgrzesznym, oznacza bycie prawdziwym, odważnym na tyle, by spojrzeć w siebie. Pokornym na tyle, by pozwolić prowadzić się czemuś większemu, obecnym całkowicie tu i teraz. Carl Jung pisał, że każdy człowiek nosi w sobie zarodek boskości, ale tylko nieliczni decydują się go podlewać. Jezus nie przyszedł, by błyszczeć na piedestale, ale by pokazać, jak rozkwitać od wewnątrz. Medytacja, jaką praktykował, nie była rytuałem, była drogą do tego stanu, do połączenia z tym, co wieczne i niezmienne. To nie mit, to potencjał i jest dostępny dla ciebie. Dziś. Edgar Cayce mówił, że nadchodzi czas wielkiej zmiany. Czas, w którym coraz więcej ludzi zacznie przypominać sobie, kim naprawdę są. Nazwał to duchowym przebudzeniem ludzkości. Widzimy to już dziś. Coraz więcej osób odwraca się od hałasu zewnętrznego świata i zaczyna szukać wewnątrz, w ciszy, w pytaniach, których nie da się zbyć szybką odpowiedzią. Jung mówił, że jeśli ludzkość nie skonfrontuje swojego cienia, będzie projektować go na zewnątrz, w wojnach, podziałach, przemocy. A jedynym lekarstwem na to jest przemiana jednostki, jednej duszy, jednego serca, twojego. Medytacja, jaką praktykował Jezus, może być twoim codziennym rytuałem przebudzenia. Nie musisz wyjeżdżać do klasztoru. Potrzebujesz 15 minut ciszy, intencji, gotowości. Jak zacząć? Usiądź w ciszy. Skup się na oddechu. Powiedz w sobie, nie moja wola, lecz twoja.
Otwórz serce, słuchaj, rób to codziennie. Nie oczekuj cudów, ale bądź uważny, bo właśnie wtedy, gdy nic się nie dzieje, dzieje się najwięcej. To nie jest tylko duchowa praktyka, to jest rewolucja. Cicha, ale prawdziwa. I zaczyna się od ciebie.